Ja to teraz chcę, ogólnie jest taka sytuacja, ja to teraz chcę przy, przyswoić, chcę wam to wdrożyć wszystkim w życie wasze i wam to wszystkim, że tak to powiem, ujmę e, powiedzieć. Z tego względu, iż ja, gdy chodzę na siłownię i czuję po prostu tą werwę całą, tą siłę, tą witalność, e, cały czas czuję się e, nabuzowany testosteronem, jest siła, czuję się lżejszy, czuję się e, witalniejszy, czuję się zdrowszy i czuję się tak, jak miał siedemnaście lat, ale z dnia na dzień podczas ćwiczeń czuję się coraz młodszy. Ja, tak jak już jestem, taką twarzyczkę, takie mam ciałko, już mam cały czas. I teraz ja, ja już nie postarzeję się. Nie ma takiej opcji. My teraz możemy tylko się, nie wiem, ja chyba młodnieję cały czas. Jeszcze jakieś fajne kobiety przykładowo przy nas są, też jest fajnie. Ale na razie jestem sam. Ale nie chodzi o to, chodzi o całą siłownię. Co się dzieje? Ja, chłop, też sto dwadzieścia kilo wagi, wjadę na sto dwadzieścia pięć i mi wystarczy, nie? Ale będzie dobrze. Co wam chcę powiedzieć jeszcze? Chodźcie, ćwiczcie codziennie, dorzucajcie, nie róbcie jednego treningu, tylko róbcie dwa treningi, nie? Róbcie sobie przykładowo w siłowni jeden trening i w domu tak samo sobie dorzućcie jeszcze, jeszcze i kochajcie właśnie, kurde, pękł mi, wiesz, z dwudziestka pękło, nie? I dorzucajcie jeszcze inne tam przykładowo treningi w domu. Nie wiem, stacjonarne mogą być, albo ewentualnie skakaneczka, albo ewentualnie e, woreczek, brzuszki, co tam chcecie. Ja tak robię, nie? Ale wam powiem, że jest spoko, naprawdę, wiesz. Mężczyzna to jest mężczyzna, wiesz. A prój dupy, niech się hejterzy dalej prują. Ja nawet nie zwracam na to uwagi, niech tam sobie robią co chcą. Ja już jestem za poważny facet, ja za dużo przeżyłem, ale ja wam powiem tak, że e, forma cały czas Fiodora jest, nie? Fiodor Emelianenko. <laughs> Pozdrawiam wszystkich. Ja pozdrawiam naszych, nasze zwolenniczki, zwolenników i ludzi, którzy ćwiczą, tak? Bo ja tam zawsze nawet tam, gdybym się z kimś potrzaskał, zaraz pionę podam i będzie, wiesz, i będzie git, tak? Siema, pozdrawiam ogólnie. Normalnych ludzi, tak? Wiecie, o co chodzi, nie? Ale tak jestem brudny. <laughs> Ja do bzury wskoczę, nie? Pójdę do bzury wskoczę. To już mam, już mam ochotę do bzury wskoczyć, nie? Ja tak się moczył, moczył się, ćwiczył, moczył, moczył, moczył. Tak lubię takie coś. Buziaki.